Matko, co to za muzyka? Lodziarnia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Mają państwo może jakieś lody? Tutaj.
Nie, ale mamy wpierdol.
No kurwa, nie, proszę.
Ile za gałę?
Nie mogę, kurwa.
<laughs> Dobra, było to piękne.
Wiecie co ja wam powiem?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No i żyję jeszcze.
O, żyję.
Jak to kurwa żyje?
Masz. A masz, dobra. Chcesz taką
Stary, to ma pół życia ponad jeszcze.
Dobra, uleczony.
Jebany lodzior.
Dobra.
Ludziom miodzie. Jesteśmy na najdalszy koniec. Ludzie poszli już, zaczęli schodzić w dół mapy.
Co strzelasz sobie?
Spójrz.
No ty dziadu.
Ludź.
Mam zajebisty pomysł na tego. Na film tego, na serial, nawet
Koniec.
Dokumentalny.
serial, kurwa.
O 12.
Jeżeli chodzi o apokalipsę zombie.
Nie mieliśmy sobie dać z tym spokoju.
Mieliśmy.
Nie no, stary, robimy apokalipsę zombie w Garry's Modzie na kurwa.
Ale słuchaj. Ale to nie będzie tego. Ale to nie będzie poważne. I nie będzie zombiaków, będzie tyle, co kot napłakał.
Czyli taka... Czyli klasycznie będziemy się potykać o własną nogę.
O, plecak trójka.
Nie no, będzie raz tego, na trzy odcinki się zombiak pojawi, żeby ludziom przypomnieć, że faktycznie to jest tego, apokalipsa zombie.
Czyli robimy typowe filmy, seriale o zombiakach, że są o zombie, ale w sumie to ludzie się napierdzielają.
Nie, to będzie...
Czyli takie The Walking Dead tylko dla paralitów, kurwa, paraolimpiada.
Tak.
Nie, to będzie o trzech crackheadach.
Crabhead.
To wy?
Crabhead?
A jak ktoś tu jedzie? Nie, nie, nie. Nie, minął.
Przed nami.
Panie, no.
Minął albo na zjebał.
Patelnię włożyłem, ty. Stary, bo to na półce jest. Patrz, to promocja, kurwa.
Co za debil.
Patrz, ej, promocja na patelnię,
Dobra, weź.
A wiadera podpalił.
ty.
Wiander, co ty odpierdalasz?
Pa, panowie.
Kurwa, idealnie przeszedłem, wiesz?
Ej, kurwa, strefa.
Ej, ej, bo strefa jest debile.
O kurwa.
Kurwa. Więcej z wami nie gram.
Do auta. Mnie zaraz strefa dojebie. O chuj.
Ja mam plecak, pierdolę, biegnę z buta.
Daleko jest? O kurwa, kawałek.
Samochód mamy.
Samochód był na moim pingu, ale chuj.
Ja też miałem dację, kurwa.
No.
Ja, ej, debile, łudzą się nieraz przez pół gry, że nie mamy samochodu i musimy biegać na ten.
Dobra.
Mamy dwa samochody, kurwa, pod ręką i trzy widzieliśmy po drodze. Co robimy? Biegniemy z buta, kurwa.
<laughs> O chuj, tylko hałas robimy i marnujemy paliwo, a paliwo drogie.
<laughs> I najdy.
I jest złe dla środowiska.
Matko Blade, nie wiesz, że do
No masz.
Tymczasem, ej, nie.
45 nie może... Po 45 nie kupisz auta?
Wiem.
35.
To w
Łatwo.
W sensie 35 spalinowego, nie kupisz nowego.
35. No.
No.
Pojebane.
Ogólnie chyba sprzedaż jest będzie
Tam
No będzie zakazana w
zakazana.
jest ten.
Europie.
Tam jest lodziara.
O.
O plecach mi się kończy.
Lodziara?
I
Za ile?
5 dych za godzinkę.
Kurwa, dobra, to jeszcze mi zostanie 50 minut, kurwa, żeby mi wysprzątała w samochodzie, ty.
<laughs> Żeby pograć z nią w bierki, kurwa.
No.
<laughs>
Ale ja gram tylko w takie pod wodą.
No tak. To jak my wszyscy w sumie. O, typ!
W końcu coś się będzie działo.
Dostał. Kurwa, bot czy mi się?
Za to ja i moi widzowie, których nie posiadam, mamy lepszy plan.
Pobiegłeś po tą lodziarę?
Tak, i po amunicji.
Psycholem jesteś, my tu typa mamy.
No.
Dobra,
Dobra.
To znaczy?
wpierdalasz się w niego tą lodziarą.
Tak.
Dostał!
Taki może być plan.
Kurwa. Jest bot jak chuj.
Jest na pingu, Seba, jest na pingu.
Jadę.
Bierz go, to twoja misja.
Aaaa! Zaraz pójdzie agresywna muzyka.
A, leży. <laughs> To wejdź go zlutuj.
Kurwa.
Jak już tam jesteś.
I ta piosenka, nie?
Siema, chłopie. To tu są twoje śmieci.
Old Spice, kurwa.
Ale nie wiem, czy nikogo nie było obok.
No.
O. Granat odłamkowy.
Albo Czy to był ten w stroju homara?
Tak.
Możliwe.
A widziałem go przed meczem.
Dokładnie kraba, nie homara.
Nie będzie jeden pies. Skorupiak.
Porymara.
Wodny pająk.
Wodny pająk.
Nie no, gościu, ale się baby. A ja...
Tam przebiega? Tam przebiegają.
Gdzie?
No, daleko.
Ale nie dostrzelimy tam.
Daleko, ja nie mam skopa.
A może? Zanim jeszcze bieg jeden. A on do tego, ze zrzutu są.
Do dropu.
O, dostał.
Dostał, kurwa!
Dostawali.
Ja dostałem.
Smoka rzucił.
Skąd ciebie strzelają?
O kurwa, ty nie, chyba nie od niego.
Ulecz się, ulecz się.
Stąd chyba. O, widzę nawet. Dosłownie tam.
To jest zielony.
Pomarańczowy.
Do zrzutu stoi.
Uważaj.
Pomarańczowy. Gdzie ty z pleców widzisz kogoś?
Tam na moim pingu był jeden gość.
Widzę.
Ale tam
No skurwysyn. Tam
Dalej tam jest?
Tak, dalej za drzewem.
Tam widziałem.
Ale gdzie?
Dwa razy dostał.
Na pingu, na pingu.
O.
Znaczy on teraz poje gdzieś w tamtą stronę.
Tam są dalej.
Tu gdzieś będzie.
Tutaj bardziej.
Widzę za górką.
To raz. Tam ktoś tam raz dostał.
Macie jakieś energole?
Chodź do mnie tu, 4 wyrzuciłem.
Macie amunicję do kałacha? Macie może amunicję do kałacha trochę? Bardzo przepadam. Ała, no weź.
Tutaj.
O, amunicja zajebiście.
Co?
Dobra, powaliłem. Dobra.
Zabijaj od razu, nie ma co.
Tam niebieska chmura. Tutaj.
To jest ten skin do smoka, nie?
Ta.
Tam ktoś jest na moim pingu. W sensie, nie.
Plecy, plecy, plecy w chuj, plecy w chuj, tu i w strefie, tu i w strefie.
Powalony.
Podejdźcie, podejdźcie panowie.
Kurwa! Będzie dobijał, będzie dobijał. Podejdźcie. Obejdźcie go, dostał już, dostał.
Dobra.
Dobra.
Dobrze, Seba, w końcu podnoś.
Podnieś, podnieś. Podnieś, bo ja umieram, umieram.
Podnoś się szybko.
Umieram.
I szybko, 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 szybko.
Mój kew kurwa nie istnieje.
Mój kurwa też. I nawet hełmu nie mam.
Zobacz, któryś czy on może nie ma dobrego kewa jako tako.
Lecz się.
Nie, u mnie ani kew, ani kurwa ten.
Gdzie?
Tu.
Mój kew ma kurwa jeden.
Przebiega do niego.
Mój kew też nie ma nic życia.
Wychylił się.
Ma auto aima.
Skąd wiesz?
Bo nie widział mnie, się wychylił i od razu trafił. <coughs> Trafił.
Nie ma.
A wartość na to, że tak będzie, jest dość nikła.
Drugi jest tu.
Jestem. A kurwa mnie.
Strefa. Kurwa, chuj.
O.
Nie, dobra, mają coś.
Nie podniesiemy niestety chyba.
Biegnij, biegnij, spierdalaj ze strefy.
Dobra, pierdolę to.
No kurwa, jeszcze mnie jakimś cudem powaliła.
A, no.
Tak, dostałem z M24.
Aaaa!
Dobra, zobaczę CDFK ma.
Też idę zobaczyć Deadcama.
Bo mi się nie chce nawet. Ja zginąłem od strefy gry, więc bym zobaczył, jak chujowo zagrałem.
Ty napierdal.
No, to ten co miał trójkę, co go strzelałem.
Ale chuje zrobiłem. Ale pierwszy mecz zawsze tak wygląda.
Mhm. Limorat właśnie też powalił ten typ.
Tak, wiecie. Tak, dokładnie, bo wszyscy ogólnie mieliśmy pierwszy mecz, tak naprawdę wszyscy kupiliśmy konta z takimi levelami, a Wiander no nie przepłacił za dużo, dlatego ma dopiero 34.
A. Nie.
No.
Nie, ten typ, co mi strzelił, to nie, to akurat.
Ja wypierdoliłem miliony grube, kurwa, na to konto.
Ja kurwa widziałem, jak próbował, nie wiem, zajebać chyba Blade'a. Strzelił do mnie.
U mnie załatwiła tego Limora, po czym mnie. Bry, tutaj Seba. Sprytny sum, szybki szczupak i leniwy lipień.
Hello, this is
Znowu nie zdaliśmy podstawówki.
Soviet Airlines. Welcome to...
Dlatego lecimy do szkoły.
We're going to the school.
Tak. Pochwalicie się, z czego nie zdaliście?
Because you're stupid and I'm stupid.
Standardowo z matmy.
Everything.
Nie zdałem z matmy.
Religia. A to jest autentyczna historia.
Dla plastyki, panowie.
Miałem jedynkę z religii.
Nie zdałem z muzyki, zaśpiewałem hymn niemiecki, tylko nie ten, co pani chciała.
Nie lecimy na puzzle, lecimy na szkołę.
To stary, ja zaśpiewałem niemiecki, ale też ten nieco nie chciała.
Nie no, na puzzle nie lecimy, to jeszcze dzisiaj nas do akademika nie przypisali.
No tak.
Do
Dzisiaj tylko się uczymy i śpimy na dworze.
akademika się dostaniemy, jak wytrwamy w szkole.
No. Lećmy ogółem na budę.
Jak 2 dni tam.
Nie na tą salę śmieszną.
No tak.
Na chwilę.
No to na nasze pingi po prostu lecimy.
Jeden team? I co jest?
Może. Może, może.
Ananas. Ananas się nie leci.
Widzę na domkach.
Puzzle?
Macie jakiej DMR tam macie w ogóle?
Puzzle, no.
Tak, ja mam jedyne jaką broń mam to jest DMR.
Seller tu jest. Tu jest seller. Seller na pingu.
Wiecie co? Ja sam na niego nie chcę iść.
Dobra.
No ale cioto. Gdzie jest?
Dwa razy dostał, tutaj siedzi.
Kurwa, przyjąłem memkę, poczekaj. Nie, ja mam kolbę, dobra. Ja celownika nie mam jak coś.
Stary, ja mam kurwa kolimatorowe, dajemy radę.
Ja dwójkę mam. Ja bym podbiegł tam. Chodźcie, chodźcie tu.
Gdzie on pyrta?
No poczekaj na mnie. Ale parkiet zrobiłem, ty.
A to są schody, dobra. Na którym to było
Aha.
W tym domu przed nami może być.
piętrze?
To jest na dachu, na dachu.
A, dobra.
Maczeta. Kurwa, sobie budę.
Chyba.
Kurwa. Uciekaj!
Nie ma go.
Czemu?
To tyle?
Nie.
Kurwa, na blisko u mnie.
O, Seba, posuń się.
Za tym.
O, dwóch zabitych mam.
Motor tu podjechał?
No bo dobiłem.
Albo odjeżdża.
Nie pojechał.
Ej, kurwa, to jest gościu!
Kurwa!
O, nie ma tak.
Nie, no kurwa, SFH K Wesa, H Wesa. Nie no, żygam.
Co on tam kurwa robił? Ale to są wszystkie okna poblokowane, nie wiem jak wyskoczyć. Czy wy wszyscy kurwa umrzecie tutaj?
Na schodach.
Jest na piętrze?
Na schodach.
Wyskoczył. Podniesie go.
Coveruj.
Widzę. Na dachu.
Pali się, jak nie powiem co.
Na górze się. O, spalił się.
Dobra, tak.
Zostałeś pomszczony, Blade.
<laughs> Spali się.
<laughs> Spaliłem jego duszę.
O, ale fajne miałeś. Ty, ja to pożyczę. O, okulary też biorę BTW. Ewakuacja. Ty, ale podziel się jednym medem z tamtego może, co?
U mnie było chyba trochę medów.
Nie pomściłbym go. Zostawiłbym. Wybaczyłbym mu, że zabił mi kolegę.
Zaprosił na obiad.
<laughs> To pół majątku.
Ty, dobra, ty, spokojnie, bo to dojdzie zaraz do randki, kurwa.
Ty, w prawo, ty w prawo.
Za oknem.
O, dobra.
Za oknem? What the fuck? Nie był za oknem.
Dostał. Ile tam ludzi?
No, to dwa teamy są.
Samochód. Nie cierpię dwójki. Ty, ogarnąłem właśnie jedną rzecz. Mogłem na tamtym filmiku zliczyć, ile razy powiedziałem, że nie cierpię celownika 2.
Prawo, Dacja.
O.
Ty dostał.
Dostał. Poszło koło. Padł.
No jeden padł. A znowu padłem.
Dobra.
No elegancko.
Ty, ogarniesz, że przez jakiś czas biegałem na pierwszej osobie i nie zauważyłem? <laughs>
Seba dodawał imersji do odcinka.
O, luneta 6.
O, ciężka.
Apteczka. O, nice, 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 nice.
No, chuja.
Kolba.
Tym nic.
Plecak trójka.
O.
O, wezmę.
Kogoś zabiłem. Strzela, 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 strzela.
Ja dostałem domki.
<laughs> Kogoś zabiję, tymczasem Seba dostałem tubę.
Limor, idę do ciebie.
Widzę. Ała! Tam gdzie strzelałem 320 z mojej pozycji. Czy muszę się kurwa zbandażować? Bo chujki co tam ci co odjechali, nie? Chcą się zemścić. O kurwa, nie mamy strefy.
Tak, ale chociaż mnie podnieś zaraz.
A!
No <laughs> mówię.
Kurwa. Ale gość jest we mnie wcelowany, ja go widzę.
Tak, dlatego ja do ciebie idę. Za drzewo.
Czekaj.
Po lewej.
Zaraz.
Nie.
Obiega. Jeszcze jeden z lewej bardziej.
O. No to chuj.
Chodź. No to nie chodź. No to chodź.
W sumie na tamtym filmiku nie zliczałem, ile razy miałem taką sytuację. Ale ludzie bardzo lubią do mnie strzelać, zauważyłem. Konkretnie do mnie.
Żartuję.
Nie, nie żartuję.
Skąd?
Tu.
Tu kurwa.
Dobra. Nie, położył się.
Debil. No i kar kurwa.
Damy.
Aviander?
Co ty robisz?
Pełza.
<laughs> No kurwa nie mogę.
<laughs> Ale wiesz, że on ciągle pełzał?
Wąż rzeczny.
Tam pójdźcie go podnieś. Podnieś mnie szybko.
No.
Wąż rzeczny tu du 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 du.
Celuję, celuję!
Nie.
Z lewej też był.
Kłamiesz. No zajebiście.
No. Co może pójść nie tak, panowie?
Umówmy jedną zasadę. <laughs> Jak zostaje Aviander, Aviander musisz podnieść kogoś.
No ale to nie było możliwe, bo celował w niego, nie?
No.
Czy ja wiem, jakby do drzewa się A, wtedy Limora może by odstrzelił też, prawda?
Nie no, dostałby dynkę, kurwa, gdyby się nie ruszył.
Ale i tak było dobrze, pomściłem Blade'a pięknym mołotowem.
Nie no. No to syk. Ty, chwila, bo ja mam tu najwyższy poziom, a...
A, i tak miałem lepszą statę od Blade'a.
No kurwa, bo mnie wjebałem się na początku, no.
Ciekawe czemu.
Ale tak mało znaczący
Gościu.
Dobra, mam pomysł, panowie.
fakt dla mnie.
Mam pomysł.
O.
Nie jest mądry pomysł, ale Aviander prowadzi wycieczkę i cały nasz team. I Aviander mówi, co mamy
O.
Dobra,
robić.
Ok.
dobra. Aviander jest najlepszy w takim razie, bo się chwali, że ma większy damage ode mnie, więc...
Ale my to przejebiemy.
Znowu będę miał moment do zrobienia triggera.
Aviander, bo... Aviander pro player, kurwa.
Ty mówisz, gdzie lecimy i kiedy skaczemy.
I gdzie idziemy następnie, w kogo strzelamy, w kogo nie i co zbieramy, co nie.
Możesz to też prowadzić jakoś... Słuchaj, możesz to nawet prowadzić jakoś konkretniej.
No to ty.
Nie wiem, udawaj właśnie nauczyciela czy coś. To zrobię jakieś ładniejsze wejście do tego, że no, tak na serio, szkoła. Napierdalania się. I daj rydy.
Poczekaj, zakładam nowe rękawiczki.
Który?
Ten tutaj.
A.
Al tu.
Ty, kurwa, papaja wybierają.
Oj, chłopaki, bo nauczyciel woła.
No i chuj.
Poczekaj, kurwa.
No to cyk.
Chuj.
Nie wejdziesz na ten murek. On jest śliski.
Znaczy wszedłby tylko od boku.
On jest śliski.
Tylko nasz nauczyciel nie jest zbyt mądry.
Klasycznie. O, poklaskał sobie.
Tak więc... Witam, to wasz pierwszy dzień. Jesteście pode mną, więc jest duża szansa, że zginiecie. A w najlepszym wypadku przetrwa jeden z was. Możecie od razu się wyeliminować, żebyśmy wyznaczyli zwycięzcę.
Mhm, czyli albo no, a nie, bo muszę się zgłosić. Panie profesorze, mogę coś powiedzieć?
Panie procesorze.
Zamknij mordę, co ja mówiłem.
Dajesz.
No to powiem w
<laughs>
Na czołem.
samolocie, no. Ale, czyli gramy takiego, bawimy się w berka, tak? Czy chowanego?
No to my się sami bijemy ze sobą, czy jak?
Tak chowanego.
Nie, <laughs> matko Blade, to jest żart. Przecież nauczyciel nie kazałby nam się zabijać nawzajem, prawda?
Panie nauczycielu, kiedy skaczemy?
Ale bo to ASG.
Spokojnie.
Ale kiedy, nie gdzie?
Spokojnie. Spokojnie.
Seba, to nie jest dobry pomysł, nie przypinaj się.
Spokojnie.
<laughs> Wiem.
Teraz. I na szkołę.
Do szkoły.
Takiego transportu dawno nie miałem jeszcze.
Mogę zapytać się o uwagę w dzienniku?
Jaką uwagę?
Dlaczego za pobicie kolegi słomką zostałem zwolniony ze szkoły na 2 tygodnie? Jeszcze nie zdałem tej szkoły przez to.
Ty kurde. Procesor, gdzie lecimy?
Na główny budynek. A nie, kurwa, o kurwa, chuju. Inna drużyna. Na dach.
<laughs> Inna drużyna.
Bożeż, kurwa jego mać.
To my gramy coś innego jeszcze?
No zabrałeś mi.
Ty no ja mam kanister, kurwa.
No procesor mi podpierdolił broń, ty.
Kurwa, to nie wy.
Nie no, co?
Broń medy ci podjebałem.
Nie no, zajebiście.
To nie było broni.
Było nie.
Blade, uciekaj.
Gdzie masz kogoś?
Uciekaj, Blade.
Kurwa, już jestem martwy.
Profesora nam zabili.
Nie no, masakra.
A broni nie mam dalej.
Nie cierpię tej broni.
No chyba se żartujecie!
Nie umiem strzelać.
Gdzie on jest?
Na dachu.
Tu jest od razu. Obity wciul.
Leży.
Podnieś mnie, podnieś mnie. Podnieś mnie.
No, wpierw go podnieść.
Plecy.
No jak kurwa? Czekaj, czekaj, pokaż mi to.
Nie wiem, ale gościu, nie wiem, ma miliard życia, ty.
Jak on jeszcze żyje?
Szybka była ta szkoła.
No i przecież...
No.
No i wiadomo, że z panem procesorem niestety dają imposę.
Aha, czekaj, gość nie miał kewa, kurwa. Jak on przeżył?
Mhm.
Nie wiem. Ej, ale mnie... Ty, chwila, coś mi tu nie pasuje, ty.
Hmm?
<laughs> Co jest?
Czekaj. Seba, ty mu nic nie zadałeś, a Wiander, ty mu coś zadałeś?
Nie, nic mu nie zadałem. No tam zadał 40 obrażeń.
Jednemu gościu... W sensie przyjebałem z pięści komuś.
Ty.
Ale żeby...
No ja mam kurwa 86 obrażeń, a Wiander ma 98, a gościu żyje dalej i nie miał kewa, ani hełmu.
Hej, <laughs> hej, hold up, coś tu kurwa nie gra.
Zgłoście go, bo ja za późno mam.
Łeła. No ja już też mam za późno. Łeła.
Aha, ja mu niby 40 zadałem. Okej.
Nie, no dobra, nie mam psychy na tą grę, ty.
Już? Już?
Ta, o, do roboty trzeba.
Dobra, czyli to by było na tyle. Chyba że we trzech gramy.
Grajcie sobie
Nie chce mi się,
Można.
te.
możecie duo zagrać.
Nie, wystarczy, że było w tamtym odcinku. No to by było na tyle.
<laughs>
Do powiedzenia nic nie ma. Wiemy jedno, że Aviandro jest chujowym profesorem.
Procesor.
Ja ci mogę sprzedać burgera w maku, ale nie nauczę cię nic pożytecznego.
Procesor.
To kto jest następnym profesorem?
Blade.
Seba.
Ja? No dobra. Proste, że tak.
No.
O, o!
Tak więc widzimy się...
Nauczy nas strzelać.
O ty kufa, to już mam kolejny odcinek, tylko że o wiele krótszy. Nie, to może no, nawet światła dziennego nie ujrzy to, co dzisiaj było. Albo jak nagramy kolejny odcinek, to wrzucę po prostu fragment z profesorem Avianderem, zabójstwo typa Mołotowem i zobaczę, co
No i dobrze.
Nie.
będzie warto.
Co masz?
Którą akcję?
Co my odpierdalaliśmy syf. To było
Który syf?
z vanem, tym z lodziarą i tak dalej.
A, no tak, i to mam, zapomniałem już o tym. Pff. Dobra. No to by było na tyle. Ktoś chce się pożegnać?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę!
Pożegnaj się,
Jacę!
Ja też, ja też.
bo tylko ja się żegnam. Zawsze.
Dobranoc, płyna noc, kalaruchy pod
No.
Dobranoc.
poduchy.